Co jeśli powiem wam, że te gigantyczne bloki granitu w Egipcie czy chociażby w Peru nigdy nie zostały wykute? Że istnieje przepis dostępny dla każdego, który pozwala odlać sztuczny granit w domowej kuchni, używając składników znanych starożytnym. Pan Marcel Foti udowodnił, że to działa. Cześć, witam was na kanale Ciekawostki i Inne Dziwy na luzie. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który może zmienić sposób, w jaki patrzycie na każdy starożytny monument. Słuchajcie, zanim przejdziemy dalej, muszę wam powiedzieć kilka rzeczy. Po pierwsze, to nie jest moja teoria. To jest teoria pana Marcela Fotiego, a więc węgierskiego badacza, który stworzył coś, co nazywa teorią natronu. A ja w tym odcinku chcę wam jedynie ją przedstawić. Po drugie, geopolimery interesowały mnie od wielu, wielu lat, ale muszę przyznać, że pierwszy raz natrafiłem na coś aż tak konkretnego. I co najważniejsze, możliwego do sprawdzenia w domu. I po trzecie, będę z wami szczery tak jak zawsze. Mam tutaj trochę swoich uwag i do niektórych rzeczy mógłbym się przyczepić. Jednak ten odcinek, który teraz oglądasz, to jest tylko takie przedstawienie tego, co on twierdzi, czyli ten mężczyzna. Chcę, żebyście sami to wszystko ocenili. Jeżeli temat będzie Was interesować, dajcie proszę znać w komentarzach, a na głównym kanale przygotuję taki obszerniejszy odcinek właśnie z moją własną analizą i jeszcze obszerniejszym przedstawieniem tej hipotezy. Ale dobra, wróćmy do Fotiego. On twierdzi wprost. Starożytni Egipcjanie i prawdopodobnie także wiele innych zaawansowanych starożytnych cywilizacji nie wykuwali tych swoich gigantycznych, megalitycznych bloków. Oni je po prostu odlewali. Brzmi absurdalnie? Dla wielu pewnie tak. Ja sam też podchodziłem, no tak można powiedzieć, bardzo sceptycznie, gdy zobaczyłem tytuł tamtego jednego z odcinków, który obejrzałem. Jednak później obejrzałem jedno nagranie, drugie i kolejne i zobaczyłem ten przepis, a więc trzy składniki. Oczywiście wszystkie dostępne w starożytności, ponieważ no to jest bardzo, bardzo istotne. Efekt? Sztuczny granit, który wygląda bardzo podobnie jak naturalny. Twardość to od sześciu do sześciu i pół w skali Mohsa, a więc niemal identyczna jak w przypadku kwarcu. Dobra, żeby to wszystko zrozumieć, musimy zacząć od jednego kluczowego składnika – szkło wodne. Czym jest szkło wodne? Jest to krzemian sodu, a więc biały proszek o wzorze chemicznym N A dwa S I O trzy. I teraz słuchajcie uważnie. Powstaje on, kiedy natron, czyli sól, którą starożytni Egipcjanie zbierali nad Nilem od tysięcy lat, reaguje z kwarcem w wysokiej temperaturze. Konkretnie co najmniej osiemset pięćdziesiąt jeden stopni Celsjusza. Przy tej temperaturze natron zamienia się w żrącą, czerwoną ciecz, która dosłownie zjada granit na śniadanie. A produktem ubocznym tej reakcji jest właśnie szkło wodne.
I teraz najlepsze. Wiemy przecież, że Egipcjanie używali natronu dosłownie do wszystkiego. Prania tkanin, suszenia żywności, leczenia, mycia zębów, a nawet i do barwienia tekstyliów, konserwacji papirusów, kosmetyków, a przede wszystkim do mumifikacji. Można powiedzieć, że natron był takim ich uniwersalnym narzędziem. Wiedzieli też, jak zrobić szkło natronowe, a więc najstarszy typ szkła, który używamy do dziś. Już między piątym a czwartym tysiącleciem przed naszą erą tworzyli szklane amulety i koraliki. Co to oznacza? Że umieli topić natron już od tysięcy tysięcy lat. A więc być może nawet i przypadkiem ktoś podgrzał kiedyś natron na takiej jakiejś granitowej powierzchni i wtedy zobaczył, że kamień zaczyna się rozpuszczać. Czy naprawdę tak trudno uwierzyć, że mogli to później wykorzystać? A teraz przejdźmy do samego przepisu, ponieważ to jest naprawdę piękne w swojej prostocie. Trzy składniki. Szkło wodne, piasek lub ewentualnie inny jakiś pokruszony kamień krzemionkowy, jak granit, oraz do tego wapno gaszone jako katalizator. Ile tego wapna? dwa procent, dosłownie szczypta. I tu pojawia się taka pierwsza niespodzianka. Wapno gaszone to silna zasada. W teorii nie powinno robić absolutnie niczego ze szkłem wodnym. A jednak działa, ale pod warunkiem, że użyje się właściwej techniki. A właściwa technika to nie jest żadne mieszanie tych składników. Foti mówi wprost. Jeśli spróbujesz to zrobić z mentalnością dwudziestego pierwszego wieku, mieszając jak opętany albo używając miksera, na pewno ci nie wyjdzie. No dobra, no to jak to działa? Najpierw mieszasz te suche składniki, czyli piasek z wapnem gaszonym, aż zauważysz, że piasek nabierze takiego widocznego białego odcienia. Potem wlewasz trochę szkła wodnego do tego pojemnika, do tej formy, tak żeby mniej więcej ta mieszanka tych suchych składników była przykryta powiedzmy no jednocentymetrową cieczą. I teraz kluczowe. Wsypujesz suchą mieszankę łyżka po łyżce, delikatnie rozgniatając grudki. Nie mieszasz. Ta ilość, którą dosypaliśmy łyżką, musi koniecznie znajdować się pod powierzchnią tej wody. Jest to jedyny sposób, żeby uniknąć bąbelków powietrza. Pan Foti twierdzi, że jest to dokładnie tak, jak w naturalnym kamieniu. No dobra, ale co się dzieje chemicznie? No dobra, ale co się dzieje chemicznie? Jony wapnia mają destabilizować roztwór szkła wodnego, powodując wytrącanie się amorficznego żelu krzemionkowego. Ten żel to jest nasze spoiwo. I co najważniejsze, jest przeźroczysty. Końcowy kamień wygląda jak naturalny granit, ponieważ widać w nim wszystkie ziarna piasku czy grysu. Foti nagrał dziesiątki filmów. Dodaje też, że wolontariusze z całego świata powtórzyli ten eksperyment. Według niego to nie jest teoria, to działający przepis. I tu dochodzimy do czegoś, co według Fotiego jest kluczowym dowodem. Z pewnością każdy z Was widział te dziwne wypustki na starożytnych blokach. Znajdujemy je w Peru, w Egipcie, w Rzymie, praktycznie wszędzie, gdzie są megality, już wielokrotnie wspominałem o nich na moim kanale. Także i wielu widzów tego kanału, w komentarzach przynajmniej, sugerowało, że właśnie jest to efekt geopolimerów. W sensie taki efekt uboczny stosowania technologii geopolimerów. I wychodzi na to, że pan Foti to potwierdza i przedstawia właśnie, dlaczego coś takiego widzimy.
Oficjalna teoria mówi, że te wypustki służyły po prostu do transportu, że owijano wokół nich liny, no i później transportowano. Jednak jest jeden problem. Te wypustki prawie zawsze znajdują się na dole bloków. Nie na górze, nie po bokach, na dole. Do tego, co według mnie jest naprawdę istotne, to te wypustki znajdowane są także i na malutkich blokach, a więc takich, które no zapewne nawet jeden mężczyzna był w stanie podnieść. Więc po co by robili wypustki na takich malutkich blokach, do których transportu nie trzeba było żadnych lin? Jak dla mnie, to ewidentnie się kłóci z tą teorią. W sensie z tą teorią transportu, a nie z teorią pana Fotiego. Posłuchajmy teraz wyjaśnień tego mężczyzny. Mówiłem dzisiaj, że aby powstał ten geopolimer, to musimy pozbyć się nadmiaru wody podczas twardnienia. W przeciwieństwie do nowoczesnego betonu, który potrzebuje wody do utwardzenia, ten starożytny sztuczny kamień musi ją odprowadzić. Jeśli tego nie zrobimy, to kamień może się dosłownie rozpłynąć. Foti pokazał to na trzech formach. Pierwsza miała dziurę na dole, kamień tam stwardniał idealnie. Druga miała otwartą górę do parowania, no ale tam materiał zaczął mięknąć. Z kolei ta trzecia forma była zamknięta szczelnie i tam zawartość zamieniła się powiedzmy, że w błoto. Według tego mężczyzny to te wypustki, które widzimy na megalitach, to są po prostu otwory drenażowe, a więc na podobnej zasadzie, tak jak w jego formie. Inaczej mówiąc, to na dole tej formy robiono dziurkę, następnie przykrywano ją jakimś kawałkiem tkaniny, żeby przepuścić tylko wodę, a nie ten cały materiał. Geopolimer wypychał się nieco przez tę dziurkę, tworząc te charakterystyczne guzki. Po stwardnieniu zostawały takie wypustki, jak je widzimy na tych wszystkich megalitach. Pan Foti twierdzi, że właśnie dlatego znajdują się one zawsze na dole i dlatego wyglądają tak podobnie na całym świecie. A te bloki, gdzie nie ma tych wypustek, to być może w ich przypadku ten nadmiar cieczy był usuwany górą. Żeby to uzasadnić, to Foti pokazuje nawet taki rzymski mur, rzymskie megality, gdzie widać nie tylko te właśnie wypustki, taki powiedzmy, że efekt przelania, a więc miejsca, gdzie materiał wyciekł z formy jak ciasto z tortownicy. Nie oszukujmy się, przecież nikt o zdrowych zmysłach nie rzeźbiłby czegoś takiego celowo. Nawet gdyby usuwano te całe otoczenie tego bloku i zostawiano tylko wypustkę, a więc po jaką cholerę, że tak brzydko powiem, zostawiano to właśnie ten powiedzmy, że wyciek z tej formy. Jeżeli cała ta powierzchnia tego bloku miała być powiedzmy, że ręcznie czy tam narzędziami usuwana, takimi prymitywnymi, no to po co zostawiali takie elementy? Jak dla mnie to się nie trzyma kupy. Dobra, ale jeśli Egipcjanie odlewali kamienie, to skąd brali to szkło wodne? W grobowcu Rechmire jest malowidło, które egiptolodzy interpretują jako taką scenę wytopu metalu. Ludzie stoją tam z miechami, podgrzewając coś na kamiennej podłodze. No i tutaj pan Foti pyta, kto przy zdrowych zmysłach topi metal na granitowej podłodze? Przecież taki kamień można powiedzieć, że dosłownie wysysa całe ciepło. Co by zrobili, gdyby ten metal przypadkiem się rozlał? I dlaczego w tle widać jakieś takie białe stosy czegoś, co wygląda jak proszek zanieczyszczony czarnym pyłem?
Jego interpretacja jest taka, że to nie jest żaden proces wytopu metalu. Jest to po prostu podgrzewanie natronu na granitowej posadzce. Biały proszek w tle to właśnie szkło wodne, a więc produkt tej reakcji. Niestety nie mamy na to żadnego twardego dowodu. Jednak wydaje mi się, że przyznacie chyba, że ta wersja ma sens. Okej, ale taki jeden plastikowy kubek to jedno. Ale wielotonowe bloki? Czy to w ogóle jest skalowalne? Spójrzmy na świątynię przy Sfinksie. Niektóre z tych kamiennych bloków mają takie dziwne, wieloboczne kształty, które idealnie do siebie pasują. Standardowa teoria egiptologów mówi, że Egipcjanie po prostu rzeźbili każdy blok osobno, dopasowując go do tych sąsiednich. Mieli to robić miedzianymi dłutami albo kamiennymi młotami. Foti pokazuje jednak inną możliwość. Wyobraźcie sobie taką drewnianą konstrukcję ze słupami i deskami, która jest obciągnięta skórą zwierzęcia jako, powiedzmy, że wodoszczelna forma. Ta skóra musiała być mocno naciągnięta, żeby nie zostawiać żadnych zmarszczek na powstałym kamieniu. Ten facet upiera się, że po prostu dwa kawałki skóry owijało się wokół słupa, następnie przybijało gwoździami i wtedy byliśmy właśnie w stanie otrzymać coś takiego, jak widzimy w Egipcie. Nie tylko w Egipcie, bo chociażby identyczne narożniki widzimy także i w Peru. Na blokach znajdujących się w tej samej świątyni obok Sfinksa widać jeszcze coś ciekawego. A więc takie idealnie pionowe linie, które biegną przez całe narożniki od góry do dołu. Jakby właśnie ślad po jakimś słupie, który wciśnięto w ten miękki materiał. Foti twierdzi, że widać tam także takie przelania, a więc miejsca, gdzie ten materiał wyciekł z formy. No i te kwestie już poruszaliśmy. Gdyby te kamienie były faktycznie rzeźbione, to przecież nikt by czegoś takiego nie zostawił do ozdoby. No dobra, a te wieloboczne kształty? To akurat jest proste. Foti sugeruje, że po prostu odlewali blok jeden na drugim. Górny dopasowywał się do dolnego, bo leżał na nim, kiedy jeszcze był miękki. Pamiętajcie, że to jest teoria Marcela Fotiego, a ja wam ją tylko jedynie tak wstępnie zarysowałem i przedstawiłem. Mam tutaj swoje różne przemyślenia, a także kilka miejsc, do których bym się mógł, no tak delikatnie przyczepić. Jednak chciałem, żebyście sami zobaczyli, o co tutaj chodzi w tej teorii i być może wyrobili sobie jakieś zdanie, ewentualnie jeżeli jesteście ciekawi tego tematu jeszcze bardziej, to dajcie znać, a postaram się przygotować taki nieco obszerniejszy odcinek na mój główny kanał. Jeżeli interesuje Cię temat geopolimerów, to w międzyczasie zachęcam Cię do kliknięcia w tę miniaturkę, która się teraz tutaj wyświetliła, aby przejść do mojego odcinka, gdzie omawiam właśnie temat geopolimerów w kontekście Peru i tamtejszych legend. A tymczasem dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia kolejnym razem. Cześć!